Budowa Forum Gdańsk z niespodziankami. Na plac budowy w centrum miasta wejdą archeolodzy, którzy zbadają pozostałości po przedwojennej kanalizacji, na które natrafiono podczas prac.
Jest to instalacja raczej przedwojenna. Ona musi zostać zachowana, zabezpieczona, bo jej nie możemy rozebrać. Ona musi zostać w takiej formie, jaka jest.
Zaraz po odkryciu powrócono do prac. Wykonawca robót zapewnia, że wszystko przebiega zgodnie z harmonogramem. Trzeba jednak działać bardzo ostrożnie, by nie naruszyć konstrukcji. Poza tym na plac budowy wejdą archeolodzy, którzy zbadają ceglane pozostałości.
Musimy bezpiecznie, etap po etapie, fragment po fragmencie odkrywać istniejące uzbrojenie, zabezpieczać je i postępować z wykopem.
Na miejscu przez cały czas czuwa policja, która zabezpiecza drogi wokół Huciska oraz saper, który kontroluje działania ekipy budowlanej.
Ze względu bezpieczeństwa mamy podpisaną umowę z firmą saperską, która cały czas prowadzi nadzór saperski nad prowadzonymi pracami, więc jesteśmy po bezpiecznej stronie.
Prace na Hucisku rozpoczęły się 11 lipca. Droga będzie zamknięta przez 4 miesiące.